Cześć, siemanko w filmiku z patyczakami. E, Dzisiaj sobie przychodzę do domu i widzę jajka. Moje pierwsze jajka w życiu, które złożyły patyczaki. Tutaj już niedługo będę wymieniał patyczakom. Na przykład pierwsze, które zobaczyłem jajko, to jest tutaj, o. To jest jajko. Jajko też jest tutaj. Około piętnaście jajek tutaj zobaczyłem. Jest trzecie. Tutaj nie wiem, czy to jest jajko. Tak, jest. Jest jeszcze jedno, oj, czekajcie. Tutaj o, obok kupy. Czyli mamy już cztery jajka. cztery, pięć, sześć. I tutaj są dwa. No i ogólnie widzę wszędzie gdzieś te jajka. Jestem bardzo zadowolony z moich patyczaków. Oj, czekajcie, ostrość nie złapię. Jestem bardzo zadowolony z nich. Niech trzymają tak dalej. I zaraz jeszcze wam pokażę może mm, jak wyglądają już w inkubatorze, gdzie już wszystkie postaram się wziąć do tego inkubatora.